Dzień dobry, moi drodzy. Jestem Patrycja, bibliopatika, i chciałam opowiedzieć Wam pewną historię. Zamknijcie oczy i weźcie głęboki oddech. Wyobraźcie sobie sierpniowy dzień. Słońce świeci mocno. W powietrzu czuć zapach lata i miasta. Na ulicach Warszawy chodzą ludzie, kobiety i mężczyźni, dziewczyny w letnich sukienkach i chłopcy w wojskowych butach. To wygląda jak zwykłe popołudnie, ale to nie jest zwykły dzień. Jest 1 sierpnia 1944 roku. Za chwilę, dokładnie o godzinie 17, zwanej godziną W, wybuchnie Powstanie Warszawskie. Młodzież i dorośli staną do boju przeciwko okupantom, którzy zabrali nasz kraj. Ta walka będzie bardzo trudna i potrwa aż 63 dni. Wśród uczestników powstania były nie tylko osoby walczące z bronią w ręku, nie tylko mężczyźni. Było też wiele dziewcząt i kobiet. I właśnie o nich opowiem Wam dzisiaj najwięcej. Zobaczcie, to sanitariuszka. Ma na sobie letnią sukienkę i sweterek, bo sierpniowe wieczory bywają już chłodne. Na nogach mocne buty, a na głowie specjalna czapka z orzełkiem. Ta czapka nazywa się furażerka. Na ramieniu nosi torbę sanitarną z bandażami, a na rękawie dwie opaski. Jedna biało-czerwona, jak u wszystkich powstańców. Druga biała z czerwonym krzyżem, która mówi, że ta kobieta ratuje i pomaga. Jej zadaniem jest zakładanie opatrunków i troska o rannych. Może też pracować w powstańczym szpitalu polowym, gdzie trafiają osoby najbardziej potrzebujące pomocy, powstańcy i cywile. A teraz dziewczyna w mundurze harcerskim lub wojskowym kombinezonie. Na głowie ma czapkę z orzełkiem, rogatywkę lub furażerkę. Jej torba jest pełna listów albo ważnych wiadomości. Codziennie rusza przez zniszczone miasto, idzie pieszo między domami, piwnicami, czasem nawet kanałami. Roznosi listy, ale też tajne informacje między powstańcami. Te wiadomości były bardzo krótkie. Kilka słów napisanych na odwrocie biletu, kartki, czegokolwiek, ale wystarczały, by na twarzy adresata pojawił się uśmiech. Łączniczki i listonoszki harcerskiej poczty polowej nazywano czasem roznosicielkami nadziei, bo to, co niosły, dawało ludziom siłę i poczucie, że ktoś o nich pamięta.
Nadszedł czas na kobietę w pięknej kwiecistej sukience. Miesza dużą chochlą w wielkim metalowym kotle. Gotuje zupę dla powstańców i mieszkańców Warszawy. Pracuje w kuchni polowej, jednym z miejsc, gdzie codziennie przygotowywano jedzenie dla bardzo wielu osób. W niektórych kuchniach gotowano aż 1000 porcji dziennie. Jedzenie było wtedy bardzo cenne. Trudno było zdobyć warzywa czy owoce. Czasem trzeba było iść po nie naprawdę daleko do zarośniętych ogrodów, a to bywało bardzo niebezpieczne. Zupę, którą gotowano najczęściej, nazywano plujką. Robiono ją z ziaren jęczmienia, które mielono w młynku. Podczas jedzenia trzeba było wypluwać łupinki, dlatego miała taką zabawną nazwę. Ta zupa może nie była pyszna, ale dawała ludziom siłę do przetrwania kolejnego dnia. W powstaniu były też kobiety, które chroniły swoje rodziny, pocieszały, przytulały, dbały o bezpieczeństwo, starały się przetrwać i pomóc innym. Były to mamy, córki, babcie, siostry i przyjaciółki. Wszystkie odważne, każda na swój sposób, bo bohaterką można być pomagając, troszcząc się i wspierając innych. Badacze mówią, że nawet co piąta osoba w Powstaniu Warszawskim to była kobieta. Gdy 1 sierpnia o 17 usłyszycie dźwięk syren, pamiętajcie o nich.